Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać recenzję źrebnej klaczy arabskiej z firmy Mojo Fun. A więc nie było mnie przez prawie dwa tygodnie, ponieważ byłam na wyjeździe. Byłam w, w Runowie, tak zwany pałac pod Bocianim Gniazdem. I mam nawet czapkę stajnia Pałac Runowo. Tak, dostałam. Bardzo polecam tam jeździć. Ym, tak, no to przechodzimy do recenzji. To jest ona. Tak. Bardzo ładny model. Naprawdę bardzo ładny, tylko że malowanie jest po prostu masakryczne. Tak wygląda. Nazwałam ją Lacrima po koniu ze stajni właśnie tam. Tak. Bardzo ładny pysk ma, jak na... Chwila. O, jak na konie tej firmy. O. I właśnie to malowanie. Aerografem grzywa z tej i z tej strony i to masakrycznie wręcz wygląda. Ogon jeszcze tam w miarę. I te przejścia. To jest też masakra. Skarpetki. I kopyta też nie są zbyt ładnie pomalowane. Ale tak to jest naprawdę ładna. Jest stosunkowo mała, ponieważ ogier fiordzki z Collecty jest minimalnie od niej większy. Minimalnie, niedużo. A zwykle konie z tej firmy są duże. Pokażę Wam właśnie Araba z, właśnie z tej firmy. Moja? Tak. To jest ogier arabski. Porównanie. To jest ta sama firma. Dosłownie ta sama firma. Nie rozumiem tego zbytnio. Chwila. O, tak. To jest ogier, to jest klacz. To jest firma normalnie Mojo. Tu też piszę Mojo. Normalnie Mojo, Mojo. No Mojo. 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 Yy, tylko że różnicą w nich jest to, że to jest zwykłe Mojo, a to jest Animal Planet. Nie wiem, czy to jest też z kwestią tego, ale no nie powinno tak być. Zresztą ten jest gorszej jakości, w ogóle jest taki mniej ładny. A ten? Ten naprawdę ładny jest. Ona. Bardzo ładny pyszczek ma. Uszy takie. O, jedno w tył lekko, drugie do przodu. No jak widać jest w ciąży. Chociażby po jej brzuchu. Takim wypukłym bardzo.
O. I naprawdę ładna jest. Nie spodziewałam się tego. Aha, i jeszcze ym, jak wpiszecie sobie w Google grafika klacz arabska Mojo, to tam na jednej z amerykańskich portali wyjdzie takie zdjęcia, że ona jest taka czerwona, wręcz czerwona i ten pan, który wstawił je, tam pisze, że ona jest naprawdę czerwona i że te zdjęcia nie są, jakby to powiedzieć, przerabiane, ale są przerabiane, bo ona nie jest czerwona, tylko jest właśnie takiego koloru, jak widać na filmie. A tam normalnie była pokazana czerwona. No. Więc nie wierzcie temu panu, bo tutaj naprawdę ładny, ładny, ładny kolor, tylko że to malowanie niestety. Ale jestem mile zaskoczona co do tej firmy. Tak. Okej. Dzisiaj jadę na plażę, a raczej idę, bo mam blisko. I zrobię właśnie sesję zdjęciową jej, jego i jego na plaży. I pewnie dodam tą sesję tutaj. No. A więc to chyba by było na tyle. I jeśli chcielibyście jakiś opis, recenzję i sami wiecie jeszcze co, bo w każdym filmiku to powtarzam, no to piszcie w komentarzach, lajkujcie i subskrybujcie. Yy, tak. Aha, i jeszcze jakby ktoś wiedział, gdzie można zakupić yy, nowe konie z Collecty dwa tysiące piętnaście i podał mi linka albo coś oprócz eBaya, oprócz eBaya, no to bym była wdzięczna. No, no to na tyle. Pa!